Filip, a dzisiaj gramy w Minecrafta. Nie grałem jeszcze na tym serwie, to jest nowy serw i w ogóle. Tak, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i piszcie komentarze. Sora za gadania, szepty, ale jest ze mną Tosia, moja siostra, brat i kolejny brat.
Ale jeden brat się też śmieje, drugi nie.
No tak. Drugi rodzony, o.
I jedna siostra i siostra nie umie się zachować, bo się śmieje.
Nie no, śmiać to się wolno, tylko że wiecie.
Najnowszy design.
Kurde. Nie mogłem przejść.
Pan ptak się
Śmie? Kurde. Mój brat i siostra grają w Robloxa w Map City.
I nie umie się zachować.
Tylko brat.
No.
Tylko brat.
No, brat. No, siostra mu pomaga, o.
Co?
O, Maciek.
Teraz mi przeszkadzasz.
Dobra.
Ja Filipowi robi dom idealny.
Kurde.
Nie, nie.
Świnka, nie uciekaj.
Nie przestań!
Cicho. Się skupić muszę.
Heniu, nie denerwuj się. Andrzeju, nie.
Andrzej, nie denerwuj się.
Andrzeju.
Andrzej, nie denerwuj się.
No przestań!
O! Wioska? Czy ja widziałem wioskę? Wiecie, że mi nie pomagacie. <laughs>
Co?
A co, mam ci pomagać?
No, cicho. Jakbyście byli, to byśmy cię mi troszkę pomogli, ale wiecie.
Nie, nie trzeba pomagać chyba.
<laughs>
Nie, rozumiesz, nie trzeba pomagać.
Nie, na pewno.
Tak.
Na pewno nie.
<laughs>
Dobra.
Klaun.
Pium.
Jakiego ja mam pecha? Zawsze znajduję...
Opuszczona wioska.
Nie. Zawsze znajduję...
Wyrwana wioska.
Zawsze znajduję, kurde, inne owce, inne kolory, wiecie.
Wiem.
Na przykład mam dwie białe i już, kurde, ostatnia to jest na przykład czarna. Albo coś takiego.
No to wystarczy znaleźć kwiatek o kolorze białym.
I co?
Albo znajdź trzy kwiatki o tym samym kolorze, przefarbuj wełnę na ten kolor.
A no tak. Kurde, wełnę postawiłem. Jak ją zniszczę, to już nie będzie miał.
To jest nic.
Ja nie będę miał. Ja dawno w Minecrafta nie grałem.
No wczoraj. Nie, dziś.
No, ale nie nagrywałem z Minecrafta odcinków. Tak to sobie grałem, ale wiesz. Dynie, dynie. Mam dynię.
Dynie muszą być.
Tak. No nie no, może coś z niej zrobię. Że golem.
Andrzej, nie denerwuj się.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Andrzej. Andrzej, nie denerwuj się.
To jest Andrzeju.
Ale zebrałem.
Andrzeju.
Ej, Filip, oto twój dom.
Fajne.
Twoja kuchnia jest najlepiej designersko zrobiona. Przez samych mistrzów.
A na serio to mój dom?
Tak.
Ciebie.
Nowy?
Tak. Za stówę. Ja mam ten dom.
Naprawdę?
Co ty robisz?
Gówno.
Nie, naprawdę, co ty robisz w tym piekarniku?
Ciasto.
Jak?
I burrito w mikrofali.
Ja nie mogę robić ciasta.
Burrito.
Ja w moim piekarniku nie mogę robić ciasta.
Jest węgiel!
Daj graj.
Ej, ktoś tu był?
Ale ja burrito lubię.
Czy co? Lawa! I się palę!
No, nie mam.
Ty! Palę się!
Zdejmę?
Marian, palę się! Palę się! Palę się! Ej, mi życia nie... Paliłem się! Ale szczęście mam.
Jeszcze raz.
Ale ja mam szczęście, że zgasłem i mi w ogóle serduszek nie brało. Nie jest ten... Po co ja kamień kopię? A, na kilof.
Kamień.
A, mogę, no przecież. Mogę zrobić, kurde, drewniane i tylko muszę najpierw zrobić.
Wiesz, że jak rączką próbujesz kopać kamień, to nic ci nie wypada.
Co?
Wiesz, że jak kopiesz rączką kamień, nic ci nie wypada.
Właśnie teraz mi się przypomniało.
Głupek.
Po co ja wyszłem?
Nie może być.
A to jest osoba na pierwszym poziomie. Bo dobra, może nie na pierwszym poziomie, ale to jest jedna. No może ma bogaty domek, dobra. Ale właśnie te domki tworzą taką iluzję. Że no taki mały, taki duży.
Wszystkie ma te domki takie.
Ten serw będzie zrobiłem specjalnie dla was i zawsze jak będę Minecrafta nagrywać, to będę na tym serwie nagrywać.
Jak przejdziesz Minecrafta, to nie wiem, w jakie dalej gry mam grać.
Znowu Minecrafta.
<laughs> Ciągle w Minecrafta, no nie, nie.
Może na modach. Właśnie
Albo, no na modach można.
na 50 modach.
O no, <laughs> to by było dobre.
Wiesz, że wybrałem deweloper miał 500 modów i przeszedł Minecrafta.
O kurde. O kurde.
Serio on w końcu przeszedł tego Minecrafta?
Co?
On w końcu przeszedł tego Minecrafta?
Tak, przeszedł. W końcu przeszedł, a co?
Kurde, gdzie jest mój kilof? I gdzie jest kilof, który zrobiłem?
Bo się pytam, bo...
Zabił smoka, Withera i kilka innych bosów.
Ej, co się stało z tym kilofem? Gdzie on jest?
Skończył się.
Zrobiłem kilof przed chwilą, a nie, nie zrobiłem.
Tak.
O, jest. Bo węgiel chciałem wykopać, żeby pochodnie mieć. Co jest? Kamiennym kopię i mi w ogóle węgiel nie wypada.
It's a eliminate.
Kurde. Zaraz zobaczę, kurde.
A czemu grasz na Filipa koncie, a nie na swoim?
Bo zabrał mu hajs.
Bo, no.
Mówisz, że chcesz, że niedawno że chcesz pograć w City.
No to tam.
Kurde. No to gra. <laughs>
Ale na swoim koncie.
Tam może grać na moim, mi tam nie przeszkadza.
Ej, no to chcę to jest
Kurde.
Jak coś zrobić z twoim Michasem?
O kurde, żem się zablok... A nie jest.
Johnny.
Filip.
Co?
A jak zrobić coś z twoim Michasem?
Nie, co?
Nie, no możecie mu łóżeczko kupić, bo on łóżeczka nie ma.
No właśnie chciałam, no.
No to kupcie.
No chcę sprzedać to, żeby mieć na łóżeczko dla Michasa.
O tak, ja muszę ci przyjąć na statek, ja nie.
Co ja miałem zrobić?
O je, jest.
Pochodnie miałem zrobić.
Co to jest? <laughs> Tak on wszedł, ale jedna osoba zeszła. I ona też biegła do przodu.
Idź do pet shop.
A on się ubiera.
Idź do pet.
O, ten Jarusz się ubiera.
Robimy te pochodnie, panie.
Sobie?
Trzeba zrobić pochodnie.
No nie.
Bez pochodni to nie ma życia.
Jakby to działa, to działa.
Tak.
To działa?
Tak działa.
Szukaj gracza. Ja.
Kto teraz gra?
O shit! O shit! Dobra.
Co ci się stało? I nie ma węgla. Dobra, kurde, jak tu ciemno jest.
Nie wpadłem. Shit.
Ja też zostałem jestem niebieskim, bo tak ustawia gra.
Dobra, trzeba przejść koło lawy ostrożnie.
A dla niego jesteś czerwonym,
Ale ostrożnie to ja nie umiem nigdy.
a on jest niebieskim, a dla ciebie jesteś niebieski, a on czerwonym.
Oh no!
On niebieskim.
Oh no! Jak ja mam tu przejść?
Ty czerwony. To jest...
Jestem niebieski.
Z kamienia to.
Tak, ale on chyba niebieski.
Z drewna chciałem zrobić.
No,
Mówię z kamienia, a biorę drewno.
niebieski.
I tak raz.
Nie pomyślałem, bo mogłem sobie meczyk zrobić, ale dobra, już idziemy. Oby tu nic mi na mnie na ryj nie wyskoczyła mi.
Ciekawe, czemu w ogóle on to jest do tej gry.
Rozumiem.
Ej, nic nie wyskoczyło, panie. I tu nic nie ma.
Bo chcę za sekundkę.
O nie, o, <laughs> haha.
Lawa, lawa, lawa musi być.
Nie przejmuj się, tak nie można.
O, jak... O, węgiel!
Tak się nie da.
Tak?
Węgiel.
Nie da się tak.
Co, nie da się tak? Jak, to jak?
Nic, nic.
Ja się, wiesz, zapatrzony jestem.
Jest takie ładne, widzisz? Są takie, się nie tak zrobione.
Głowy mi proszę nie zawracać. Ja zajęty jestem czym innym.
Jeszcze nie Bo napisać coś nie da. Chociaż niektóre rzeczy mogły być dobrze.
Chyba nikt nie wygra.
Co mnie tu kopało?
Być w ogóle lepiej.
Dobra, to ja.
Wiesz, że to jest czas. Stary, jak weźmiesz tu i on tu weźmie,
Nie.
albo ty weźmiesz tu,
Pochodnia.
Ty.
ty weź teraz tu, tu, teraz weź.
Widzisz? Widzisz?
On nie, a no tak, ale jak on miał to zrobić?
Kurde. Cicho.
I on jakby, jak on będzie tutaj, może będzie szybciej.
Ciszej można. Można ciszej?
Jakby on tutaj wsadził, ej, ty byś wsadził jeszcze raz tu, to byłoby.
Zrób. No, a nie, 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 nie.
Noc jest? Ty, noc jest.
Nie, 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 panie. Ja to robię sobie.
Jak tak szybko się zrobiła noc?
Koleś, dawaj.
Powiem, że jak ja teraz tutaj wezmę, to on weźmie tutaj i to już mogę tylko naraz zabrać.
Oświetliłem sobie.
Gościu, czekam.
On chyba chce, żeby to nierozstrzygnięty, bo czasami traci czas.
Dobra.
A nie, teraz Minecraft prosto.
Biorę mieczyk i czekamy, aż się dzień zrobi. Ej, da się wziąć na dzień?
Teraz łączymy.
Ej, Tosia, bo ty wiesz chyba, jak wziąć na dzień.
O, ile mamy? A, 30, okej.
Tosia, wiesz, jak wziąć na dzień w majnie?
Co?
Bo mi, kurde, nie chce się nocy przeczekiwać.
Tak.
Ej, zapomniałem. Jak?
Weź z tego
No.
Jak się sprzedawało?
resume game.
A dobra.
O kurde, pod wodą jestem.
To wyłaź.
Jeszcze ząbek mnie bije. Zginę. Zginę.
To nie gin? Proste.
A co się stało?
Jest noc. Ej, to...
Ale nie, jak? Co ja się stało? No. Nie, to nie to.
Nie to...
To tu chyba.
Ej, powinieneś mieć takie coś.
Co? A znasz
Takie co?
Co, pizzeria jest zamknięta?
komendę na ten?
Nie, ja muszę pizzy.
Właśnie powinno być takie coś.
Ja potrzebuję pizzy.
Dobra, najwyżej. Tylko nie chcę teraz wejść w tą dziurę.
Co na cel? Tak, wiem. Zamknęli. Chciałem coś tutaj.
Do kawiarni sobie pójdę.
I wypijesz herbatkę. Albo zjesz pączusia.
No.
I tak się nie da.
Kurde, trzeba noc przeczekać na craftingu.
Nie można dwóch rzeczy na raz. Musisz sobie odłożyć pączka. Możesz sobie tutaj odłożyć pączka, wiesz? Aha.
O kurde! Ty!
Nie.
Ty robisz? Przecież ja oświetliłem.
Bo sobie jakąś
Jak to się stało?
Muszę się napić mojego latte macchiato. A, jak ja lubię to.
Jak to się stanęło?
kawkę?
Tak, teraz. Jestem nastolatkiem.
Jezu.
Mogę.
Nie możesz. Nie. Tylko dorośli mogą.
Dobra, to będę na dziś kończył.
Do ciepłej
Siemanko.
Wejdź dodaj znajomego.
jest.
Siema.